To miał być spokojny, zwyczajny weekend. Ale wiecie, wyszło jak zawsze. Mamo? Wszystko w porządku? Obudź się.
Zaraz odpiszę na tego maila, obiecuję.
A?
Nie, nie zabierajcie moich pączków. Proszę, nie róbcie im krzywdy.
Wiktor, obudź się, coś jest nie tak.
Gdzie jest moja piła łańcuchowa?
Że co?
A nic, miałam dziwny sen.
Dzieciaki, co tu się stało?
No właśnie nie mam pojęcia, mamo.
Niesamowite, zupełnie nic nie pamiętam z wczorajszego dnia.
No, ja też nie.
Ani ja.
Zaraz, to wczoraj też był dzień?
No raczej.
Nie, no niemożliwe, inaczej bym go pamiętał.
Czemu tu jest taki bałagan? Nasz salon wygląda, jakby przeszło przez niego tornado. Ech, no dobra, ogarnijmy ten bałagan.
Ech, nie znoszę sprzątać.
Tato, pomożesz nam?
Ja się jeszcze nie obudziłem.
O hej, tato, widzę, że już się obudziłeś.
Oho.
Co robisz?
Mój zegarek mówi, że gdzieś tu jest mój telefon. O, jest. Sara, możesz mi powiedzieć, co mój telefon robi w twojej szufladzie?
Co? Nie mam pojęcia. Zupełnie nic nie pamiętam z wczorajszego dnia.
Nie ściemniaj.
Naprawdę, właśnie próbuję prześledzić w moim pamiętniku, co się wczoraj działo, ale tu nic nie ma.
Nie ufam ci, młoda damo. Jeśli okaże się, że coś jeszcze tu przede mną ukrywasz...
Tato, nic tu przed tobą nie ukrywam.
A <laughs> jednak. Wiedziałem, że nie mogę ci ufać. Co to było?
Wyglądał jak struś.
Struś? Dziewczyno, skąd ty wytrzasnęłaś strusia?
Dobre pytanie, też bym chciała wiedzieć. Coś stało?
Słuchajcie, chyba mam omamy, ale wydawało mi się, że właśnie przebiegła tędy gigantyczna gęś.
A, to był struś, kochanie.
Jejku, Andrzej, w Polsce nie ma strusi, mieszkam w Australii.
Mamo, to naprawdę był struś. Wybiegł z mojej szafy.
Co? Po co trzymasz strusia w szafie?
No właśnie nie wiem.
Ech, ja też właśnie próbowałam się dowiedzieć z tych dokumentów, co wczoraj robiłam, ale wygląda na to, że wczoraj nie pracowałam.
To co? Mam w telefonie zdjęcia z jakiegoś koncertu.
Pokaż.
Byłeś na koncercie Limp Bizkit?
Nie tylko ja, wy też!
To prawda, w moim telefonie też jest pełno zdjęć i filmów.
W moim też.
Niemożliwe, byłem na koncercie jednego z moich ulubionych zespołów i w ogóle tego nie pamiętam?
Dziewczyny, chodźcie szybko!
Co jest?
Co się stało?
Co to ma być? Możecie przestać rozrzucać wasze włosy? To naprawdę obleśne.
Zaraz, ale to przecież nie są nasze włosy.
Tak to niby czyje.
Nie wiem, ale te są brązowo-rudawe.
Do tego wyglądają na dość zaniedbane.
W naszej rodzinie to chyba tylko wujek Ziutek ma takie.
Rzeczywiście.
<coughs> Julia, ratunku!
Andrzej? Mężuś, co się dzieje?
Wszystko okej?
Duszę się, prawie nie mogę oddychać.
Jak to tak nagle? Co zrobiłeś? Przed chwilą wszystko było z tobą w porządku.
To chyba przez ten twój kwiatek. Chciałem go powąchać, ale chyba mam na niego alergię.
To nie jest mój kwiatek. Nie mam pojęcia, skąd to się tu wzięło.
Gdzie ja jestem? Jaki mamy dziś dzień?
Mamo, chyba musimy zadzwonić po lekarza.
Zdecydowanie.
Pani doktor, podejrzewamy, że to ma związek z tą rośliną.
No tak, teraz wszystko jasne. To przecież kliwitaron niezwyczajny. Bardzo przypomina kliwie, ale to zupełnie inny kwiat. Wdychanie pyłków tej rośliny powoduje długotrwałą utratę pamięci.
To ma sens, bo nikt z nas nie pamięta wczorajszego dnia.
Ale nie to jest najgorsze, moja droga. Dłuższe przebywanie w otoczeniu tej rośliny sprawia, że ludzie robią naprawdę głupie rzeczy.
To znaczy?
Wpadają na głupkowate pomysły, na które normalnie nigdy by nie wpadli.
Jak to?
Czytałam kiedyś o przypadku mężczyzny, który ukradł z zoo orangutana.
To by tłumaczyło strusia w mojej garderobie.
Pani doktor, jak temu wszystkiemu zaradzić?
Spokojnie, ten kwiat pyli tylko w pierwsze 3 dni wiosny. W tym czasie proszę umieścić kwiat w pomieszczeniu, które ma bardzo dobrą wentylację, potem wywietrzyć dom i zrobić sobie inhalację.
Czyli przez resztę roku wszystko będzie w porządku?
Tak, po tym okresie ten kwiat może sobie tutaj stać, ale w żadnym razie proszę nie wąchać go z bliska.
Dlaczego?
Zaniki pamięci to nie wszystko, można nawet stracić przytomność. Tak więc pod żadnym pozorem nie róbcie tak.
Pani doktor, wszystko w porządku?
Gdzie ja jestem? Kim wy jesteście? Ratunku! Porwali mnie! Dobra, ja wyniosę tą roślinę na strych, a ty, Saruś, otwórz okna. Okej. Tyle powinno już wystarczyć.
Mhm.
I co, pamiętasz już coś?
Chyba tak, pamięć mi powoli wraca. Wszystko zaczęło się od wizyty wujka Ziutka.
Ziutek? Nie wiedziałam, że wrócił z Jamajki.
Chwila, mój brat tu był? Ale po co?
Aha, poprosił, żebyśmy się zaopiekowali jego rośliną.
Skubaniec, pewnie wiedział, że ta roślina teraz będzie pylić i dlatego chciał się jej pozbyć.
Mów dalej, co jeszcze pamiętasz?
No, skup się.
Wujek Ziutek!
Wujek Ziutek! Chodź, pokażę ci moją grę.
Wiem, że Wiktor chciał się pochwalić swoją nową kierownicą do wyścigów.
To dlatego jego włosy były w Wiktora pokoju. Jednak najbardziej zastanawia mnie, skąd w naszym domu wziął się struś.
To oczywiście pomysł taty.
Co?
Pamiętam, że oglądałeś w telewizorze film przyrodniczy o Australii.
To by miało sens, bo uwielbiam Australię.
A był tam taki słodki struś i postanowiłeś, że wszystkie strusie powinny żyć na wolności. I dlatego postanowiłeś uwolnić je z naszego zoo.
No patrz, one są tam więzione. Musimy je uwolnić. Co? Tak jak ten facet, co ukradł orangutana?
Jakoś mnie to w ogóle nie dziwi, Andrzej.
To przez ten kwiat. Normalnie w życiu bym czegoś takiego nie zrobił.
No nie wiem, mężuś. No dobra, ale skąd mieliśmy bilety na koncert?
No, od wujka Ziutka. Chciał nam podziękować za to, że przechowamy jego kwiatek.
Hej dziewczyny, słuchajcie, mam dla was bilety na koncert!
Wow, zawsze chciałam iść na ich koncert.
Ja też bardzo lubię ich muzykę.
Pamiętam, że koncert był świetny, bawiliśmy się do północy.
A potem złapaliśmy jeszcze ostatni pociąg z Łodzi do Katowic.
O rany, to musiało być naprawdę męczące.
Aha, byliśmy zbyt zmęczeni, żeby wejść na górę, więc po prostu położyliśmy się spać w salonie.
Teraz to wszystko ma sens.
Dobra, biorę ten inhalator, chcę sobie przypomnieć ten koncert.
Czekaj, ja pierwsza!
No to dobra, zagadka wyjaśniona. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wy też lubicie chodzić na koncerty, to zostawcie łapki w górę. Pa!
Jesteś, jedziesz. Jest, let's go.